Witaj. Nazywam się Nina Księżopolska, jestem częścią Kościoła Mocy od 6 lat. Nagrywam ten filmik ze względu na wagę tematu. Chcę Ci polecić fundamenty wiary. Chcę w trakcie 15 odcinków nagrać swoje świadectwa odnośnie każdego fundamentu, który nagrał i który został spisany w tej książce, który nagrał Artur Ceroński. To są fundamenty wiary, które podniosły moje życie. A więc jeśli podniosły moje życie, to mogą podnieść i Twoje. Tak naprawdę ja polecam te fundamenty każdej osobie, która się do mnie zgłosi. Czy to o uzdrowienie, czy to o uwolnienie, czy to osobie, z którą po prostu pracuję duszpastersko. Ponieważ w tym jest moc, bo to jest prawda. Prawda, która ukrywa się pod imieniem Jezus. Coś Ci powiem o sobie. Narodziłam się na nowo 21 lat temu, więc dość dawno, ale 15 lat swojego chrześcijańskiego życia spędziłam w niepewności, chwiejności, można powiedzieć, że na rollercoasterze, ponieważ w miejscach, gdzie byłam, nie mówiło się bardzo wyraźnie na temat prawdy. Mówiło się, że oczywiście ważne, że mamy Jezusa, że wierzymy w Jezusa, ale każdy wierzył w tego Jezusa inaczej. Jezus był tam raczej papierową postacią. Ja działałam w wielu służbach ponaddenominacyjnych i tam zetknęłam się z tym, że każdy tak naprawdę wierzy zupełnie inaczej i to w bardzo ważnych aspektach. Na przykład w aspekcie zbawienia, utracalności czy nieutracalności. Tymczasem Jezus Chrystus określił się jako prawda. I wiemy też z Bożego Słowa, że w Nim nie ma nawet chwilowego zaćmienia. Jego tak znaczy tak, a nie znaczy nie. I wszystkie obietnice, które Bóg złożył na przestrzeni dziejów, w Nim znalazły swoje tak. A prawda jest rzeczą skończoną w danym aspekcie. Ona ma swój początek, ma swój koniec, a więc jest jednoznaczna. Więc nie może być tak, że ktoś uważa sobie, że można utracić zbawienie, a kto inny uważa, że nie można utracić zbawienia i obie te osoby spotykają się w tym mitycznym Jezusie, tak? I twierdzą, że one mają zgodność. Nie, ponieważ nie ma rozdwojenia w Jezusie Chrystusie. I teraz tak naprawdę to Z tego wynikały wszystkie moje potknięcia. Ta pierwsza prawda, pierwszy fundament wiary, który Artur sformułował jako Jezus, jako podwalina fundamentu, to była ta krytyczna część, która była odpowiedzialna, znaczy brak prawdy w tym temacie był odpowiedzialny za moje rozchwianie od początku, od kiedy się tylko narodziłam na nowo. Tutaj na wstępie mamy taki werset z Efezjan, 2 rozdział, 19 werset. A więc nie jesteście już obcymi i przychodniami, ale jesteście współobywatelami świętych i domownikami Boga, zbudowani na fundamencie apostołów i proroków, gdzie kamieniem węgielnym jest sam Chrystus Jezus. Jezus Chrystus jest kamieniem węgielnym, a więc On jest wyznacznikiem tego, gdzie i jak położony jest fundament. A tym fundamentem, tutaj czytamy, jest nauka apostolska i prorocza perspektywa. I z tą apostolską nauką i proroczą perspektywą się spotkałam 6 lat temu, kiedy po raz pierwszy usłyszałam nauczania Artura Cerońskiego. Wtedy zaczęłam słuchać jego szkoły wiary, ale zaraz potem dotarłam do fundamentów wiary i te fundamenty diametralnie zmieniły w ogóle moje funkcjonowanie w Królestwie Bożym, moje funkcjonowanie jako osoby, jako chrześcijanki. Podniosły mój poziom wolności, mój poziom pewności, usunęły lęki, podniosły mnie do rangi tego, kim właściwie jestem w Chrystusie Jezusie. Zmieniła się moja efektywność działania w Królestwie Bożym. Jestem dzisiaj osobą odważną, pewną. Prawda rzeczywiście ma dla mnie ten jednoznaczny wymiar. Jednoznaczny. Nie jest dla mnie czymś chwiejnym, czymś a może tak, a może inaczej, może Bóg chce, a może nie chce. Dzisiaj ja mam pewność. Mam pewność. Jeśli mam jakąś dziedzinę, to w niej mam pewność, ponieważ znam prawdę, znam fundament prawdy. I chcę Ci coś powiedzieć na temat moich początków, bo nie bez przyczyny ten akurat rozdział jest pierwszy, ponieważ wszystko zaczyna się od narodzenia na nowo, tak? Wszystko zaczyna się od przyjęcia Jezusa Chrystusa jako Pana i Zbawiciela. I ja to zrobiłam te 21 lat temu i w momencie, kiedy podejmowałam tą decyzję, towarzyszyła mi pewna atmosfera, To się stało w wyniku snu, który miałam. I w tym śnie ja zdradziłam Boga. Wyglądało to w ten sposób, że stałam w tłumie. W tym tłumie byli ludzie, którzy wyciągali innych, przystawiali im broń do głowy, torturowali ich, mówili, że jeśli się przyznają do Jezusa, to zginą w męczarniach i tak też się działo. I w momencie, kiedy miało dojść już do mnie, ja sobie pomyślałam, okej, ja ocalę swoje życie, powiem im, że nie znam Jezusa, a tak wewnętrznie będę Go znała. I w tym momencie się obudziłam bardzo wystraszona. Było ciemno w pokoju, ja byłam w ogóle w pomieszczeniu, którego nie znałam, ponieważ byłam wtedy na wakacjach. Wiedziałam, że w tym pokoju jest jakaś obecność. Ktoś, kto jest mi skrajnie nieprzychylny. Ktoś, kto poniża moje życie. Ktoś, kto mi mówi, wszystko już stracone. Nic już nie możesz zrobić. I ja na te wakacje zabrałam przez tak zwany przypadek Biblię. Mój mąż zapalił światło, sięgnęłam po tą Biblię i tam na chybił trafił, otwierając ją, zobaczyłam zdanie wypowiedziane przez Jezusa Chrystusa, że do każdego, kto się przyzna do Niego przed ludźmi i On się przyzna przed swoim Ojcem w niebie, a kto by się Go zaparł przed ludźmi i On się Go zaprze przed swoim Ojcem w niebie. I te słowa bardzo nawiązywały do tej sytuacji, którą miałam we śnie. I ja wiedziałam, że to jest odpowiedź Boga, że to jest ten moment, kiedy ja mam podjąć decyzję, że wcale nie jest nic stracone, że tak naprawdę ja mogę się uratować przez to, że przyjmę to, co Jezus Chrystus zrobił dla mnie na krzyżu. Ja w jednej chwili byłam przekonana, że to jest Bóg, w jednej chwili byłam przekonana, że On zrobił to, co zrobił dla mnie i że tak naprawdę ja jestem w wielkim niebezpieczeństwie, moje życie jest w wielkim niebezpieczeństwie, jeśli ja nie połączę się z tym Bogiem. I ja tak naprawdę całe moje jestestwo wołało, tak, ja chcę Ciebie, Jezus, chcę Ciebie. Ja wtedy nie powiedziałam żadnego słowa. Natomiast wiem teraz z tej perspektywy, że wtedy właśnie narodziłam się na nowo. Tylko że wtedy właśnie w tym pokoju był ten ktoś mi skrajnie nieprzychylny. I on zasiał we mnie pewne kłamstwo, a mianowicie takie, że okej, nawróciłaś się do tego Boga, ale się od Niego odwrócisz tak samo, jak odwróciłaś się we śnie. I ja o tym całym wydarzeniu właśnie myślałam w ten sposób, że ja się nawróciłam, a więc mogę się odwrócić.
I później, gdy zaczęłam chodzić do kościoła, do którego chodziłam, nikt mi nie odkręcił tego, w co uwierzyłam. Uwierzyłam oczywiście w kłamstwo, że można utracić zbawienie. Ja tego nie artykułowałam. No, miałam taką przypadłość, że po prostu nie zwracałam się do autorytetów, bo bałam się autorytetów w swoim życiu, więc nie pytałam, nie zadawałam pytań. Ale nauczania w tej społeczności jakby nie odwróciły mi tego kłamstwa, w które weszłam. Czytając Boże Słowo też jakby czytałam je przez pryzmat tego, co przyjęłam na początku. A więc zaczęły mnie oskarżać listy Jana, także kto z Boga się narodził, grzechu nie popełnia. Ja widziałam, że ja grzeszę, że upadam, a więc jestem grzesznikiem. Tak się mawiało, że jestem grzesznikiem zbawionym z łaski. A więc tak naprawdę niewiele mnie dzieli od ludzi, którzy nie są zbawieni z łaski. Ja po prostu to przyjęłam, ponieważ się nawróciłam, ale nadal miałam z tyłu głowy to, że ja mogę się odwrócić. Czytając te Pawłowe zapewnienia, że nic mnie nie jest w stanie oddzielić od miłości Bożej, że ani potęgi niebieskie, ani aniołowie, ja to przyjmowałam, że nic z zewnątrz nie jest w stanie mnie oddzielić od Bożej miłości, ale skoro ja mogłam się nawrócić, to ja mogę się oddzielić. Ja. Tam nie było napisane, że nawet ty sam nie możesz się oddzielić od miłości Bożej. A więc trwałam sobie w tym kłamstwie i to powodowało, że miałam po pierwsze niepełne zaufanie do Boga, ale też niepełne zaufanie do siebie. To tak, jakbym chodziła po krawędzi i nie ufała, że ja nie spadnę za chwilę, nie skoczę za chwilę z intencją, żeby się zabić. I to było przyczyną też lęków w moim życiu, jeśli chodzi o wchodzenie w nowe rzeczy. Bo lepiej po prostu trwać przy starym i wiedzieć, że się nie przewrócę, niż wchodzić w nowe i ryzykować, że może mi się powinąć noga i mogę zgrzeszyć i popełnić tak zwany śmiertelny grzech. Oczywiście ja nie artykułowałam tego, że ja nie wierzę Bogu, nie ufam Mu, że się boję, że utracę zbawienie, ale to gdzieś we mnie było i ten brak poczucia bezpieczeństwa przeszkadzał mi w budowaniu w relacji mojej z Bogiem jako tatą, do którego ja mogę przyjść w każdej chwili. To trwało 15 lat. 15 lat.
Bujałam się w takim stanie. I w związku z tym, że ja nie wiedziałam o tym, że ja się narodziłam na nowo, że rzeczywiście nowe stworzenie to znaczy w ogóle nowa natura, nowy, święty duch połączony ze świętym duchem, to ja też nie brałam pełni wyposażenia, które dostałam w tym świętym duchu. Niezbyt poważnie traktowałam wymianę krzyżową, a właściwie to tak naprawdę ją ignorowałam, bo brakowało mi poznania w tym zakresie, tak? Ja nie wiedziałam, że Jezus stał się grzechem po to, żebym ja była Jego sprawiedliwością, że ja jestem sprawiedliwością, że ja w duchu jestem nowym stworzeniem. I to było kuriozalne, ponieważ na przykład na moim chrzcie wodnym była śpiewana piosenka Nowe stworzenie, oto jestem ja, stare przeminęło, nowe życie mam. Te słowa były wypowiedziane. Jakby ja znałam też tą piosenkę, ale to nie było dla mnie wewnętrzną prawdą, bo ja nie wiedziałam, że ja się narodziłam na nowo. Ja myślałam, że ja się nawróciłam. To jest bardzo istotna różnica. I w momencie, kiedy ja wreszcie zaczęłam budować tą prawdę, fundamentalną prawdę o tym, że narodziłam się na nowo, że jestem rzeczywiście święta w swoim duchu, że rzeczywiście to, co wymaga uświęcenia, to jest moja dusza, że to, że ja widzę, że ja gdzieś tam upadam, to nie znaczy, że ja się oddzielam, że ja jestem w stanie w ogóle się oddzielić od Boga, tak? Ja nie mogę już umrzeć, ponieważ Bóg jest życiem. Bóg jest życiem i w Nim już się nie umiera. To też udrożniło mnie do tego, żeby przyjąć całą wymianę krzyżową, żeby przyjąć to, że jestem uleczona ranami, sińcami Jezusa, że to, że On poniósł na swoim ciele każdą chorobę, każdą niemoc, oznacza to, że ja mogę teraz to wziąć, ponieważ ja mam miejsce zarządu, ja mam ducha w sobie, ducha, który jest święty, oddzielony od tego świata. To, że On poniósł cały wstyd na sobie, a ja dzisiaj dzielę z Nim Jego chwałę. To, że został odrzucony, żebym ja była zaakceptowana, że został oddzielony, żebym ja była połączona na wieki. To, że On tam wisiał bez żadnej szmaty, odarty z każdej formy własności, po to, żebym ja była zaopatrzona materialnie. To wszystko zaczęło we mnie się układać w momencie, kiedy ja przyjęłam tą fundamentalną prawdę o tym, że się narodziłam na nowo, nie utracę już zbawienia i że wraz z Jego duchem dostałam całe dziedzictwo wynikające z tego, co się stało na krzyżu, z tej całej wymiany krzyżowej.
W związku z tym, z tą jedną prawdą, jednym pierwszym podstawowym fundamentem, że Jezus Chrystus, osoba, czyli Jego poglądy, Jego zachowania, to, co On zrobił na krzyżu, Jego zmartwychwstanie, moc zmartwychwstania, że On jest podwaliną fundamentu, że On jest kamieniem węgielnym, On tak naprawdę kierunkuje moje życie w odpowiednim, ustawia moje życie w odpowiednim kierunku. W związku z tym, że ja to przyjęłam, moje życie zaczęło nabierać tempa i każdy kolejny fundament już nadbudowywał się na tej potężnej prawdzie i miał w tym bardzo solidny grunt. Rzeczywiście. Jak widzisz, można przeżyć 15 lat, tkwiąc w nieprawdzie, w rozchwianiu i nie przynosząc takiego owocu, jaki można by było przywnieść, gdybym od początku miała pewność zbawienia, pewność tego, że nie odpadnę od Boga, pewność tego, że jestem zupełnie wyposażona, jestem zupełnie zaopatrzona, że za każdym razem, kiedy doświadczam jakiejś opresji, ja mogę wziąć ratunek z krzyża, bo ten, który nazywa się Jeszua, Bóg, który zbawia, po prostu jest we mnie, jest zjednoczony ze mną. To był pierwszy fundament, pierwsze świadectwo działania tego fundamentu w moim życiu. Polecam Ci tą książkę, polecam Ci te nauczania. Książkę możesz kupić na stronie Fundacji Królestwo. Nauczania znajdziesz na stronie Kościoła Mocy albo na naszym kanale YouTube. I do zobaczenia w kolejnym odcinku na temat kolejnego fundamentu. Pozdrawiam Cię.